Dobra, widzowie, trzeba być szczerym. Jest tyle małych twórców, którzy, którzy nagrywają filmiki po pięć godzin dziennie, a i montują jeszcze jakieś trzy godziny na jakichś starych ziemniakach, które za pięć złotych. Więc i liczę na to, że chociaż będą mieli dwadzieścia wyświetleń, ale wynik jaki? Nic. Dosłownie nic. Więc widzowie, no, jak, jak są jacyś małe twórcy, którzy mnie oglądają, to widzowie, zasubskrybujcie ich i zasubskrybujcie ich po prostu. I oglądajcie ich po prostu, żeby, żeby, żeby mieli jakiś lepszy wynik po prostu, no bo tak średnio to wtedy wychodzi, no ale no. No, no, lep, lepiej tak zrobić, no bo jakieś po pięć godzin dziennie montują i wynik nic. Po prostu to jest moim zdaniem, dla mnie to jest nie fair! To jest dla mnie nie fair. Po prostu to jest dla mnie nie fair. Więc no, po prostu, no. Zasubskrybujcie takich małych twórców, którzy mnie oglądają. Bo znam takich małych twórców, bo w subskrybentach patrzyłem i ich oglądałem. Ale oczywiście też zasubskrybowałem, bo to jest za darmo. A jak jest za darmo, to jest uczciwa cena. A pamiętajcie, tak jak to w Polsce, za darmo to trzeba brać. Trzeba to robić jak za darmo. No, to więc tyle. To takie krótkie było. No, no to tyle, widzowie. Ale pamiętajcie, zasubskrybujcie moich twórców, którzy mnie oglądają. Do zobaczenia.